dwudziesta pierwsza już? No, witam jeszcze raz. Ostatnie, proszę Państwa, ostatnie wejście lightowe dzisiaj na telefonie i, proszę Państwa, idę sobie przez Wrocław, jak zwykle, i rozmawiamy sobie troszeczkę. Byłem w kilku ciekawych miejscach dzisiaj, ale już powoli kończę, bo zmierzam ku powrotowi. Także ważne jest, żeby zachować umiar pewien. Ale dziękuję wszystkim za obecność, proszę Państwa. Backrooms. <laughs> Tak. Trochę backrooms, tak, tak. No tak trochę jest, tak, zgadza się, to jest, to jest właśnie. Ile tak można tak chodzić właśnie po całym mieście i po tych ulicach jak po backrooms. We Wrocławiu dużo jest takich klimatów, to fakt. Samochód jedzie jakiś.
No i to tak po drodze. I to tak właśnie ja lubię zwiedzać sobie różne, różne miejsca. Byłem dzisiaj w kilku miejscach, może znowu się tam kiedyś wybiorę. No, dużo jest do zwiedzania w naszej okolicy. To znaczy w każdej okolicy w pewnym sensie, tak? Chociaż na pewno duże takie, takie miasta, na przykład jak Wrocław, no to dają większe pole, tak? Do popisu, że tak powiem. Że można tutaj dużo więcej zobaczyć, bo jest dużo więcej struktur takich jakby do zwiedzania, obszarów. Tak o tej godzinie, im później ku nocy, to się tak bardziej nostalgicznie robi. Takie człowiek ma takie, takie myśli, słuchajcie, właśnie na temat przeszłości, na temat jakichś łącz, łączą się wspomnienia, zlepiają się wspomnienia różne. To jest dziwne wrażenie takie. Widzimy jakieś rzeczy, które nam przypominają inne rzeczy, na przykład jakiś budynek, przypomina nam inny budynek sprzed lat. To jest takie, no mózg to gromadzi takie różne rzeczy, nie? W pamięci. Bardzo dużo nasz mózg, ładny domek. Nasz mózg może dużo zapamiętać. O, co to jest? Jakieś różowe te. Nie no, jeszcze nie kończę, jeszcze nie kończę. No hejka, hej, witam, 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 witam wszystkich, witam. Nie no, nie kończę, nie, nie. Jeszcze daleko mam do domu, także. Ej, oby cię nie napadły. Nie no, chyba mnie nie napadnie nikt. Ja byłem w takich miejscach dzisiaj dzikich, to tutaj jestem już między domami, to to jest w zasadzie bezpieczna okolica. Bezpieczna, ale trochę nudno. <laughs> Trochę nudno się tak idzie. No ale nie jest źle. No i takie właśnie we Wrocławiu mamy uliczki spokojne. Wieczorem nie ma ludzi, nie ma, nie ma hałasu, jest jakoś tak, tylko wiatr się zrywa. No, też nie wiem, ale, ale witam. Dziękuję za lajki, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Także słuchajcie, Wrocław obfituje w ciekawe miejsca, o ciekawej historii i fajnym klimacie.
Chociaż powiem szczerze, że ja jestem czasami trochę z tym Wrocławiem zmęczony, bo jednak dużo po nim jeżdżę, dużo się przemieszczam. No ale to nie zmienia faktu, że to jest fajne miasto. Ale nie ukrywam, że czasem sobie myślę, że mógłbym mieszkać gdzie indziej. W innym miejscu, w innej miejscowości. Gdzieś blisko Wrocławia może, ale w mniejszej. Ale nie, znowu nie w takiej małej miejscowości, tylko gdzieś na przykład pod Wrocławiem, tak? W jakiejś wiosce czy coś takiego. No nie wiem, ale wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Ha, ha, ha. Jak masz na imię? Na razie na imię mam R M Wrocław. Chodzi, w tym lajcie chodzi o to, że może, możecie pisać, co macie ochotę, a ja będę komentował i odpowiadał, a poza tym swoje tematy poruszam, monologuję, a Państwo możecie się wypowiedzieć, jak macie ochotę na ten temat. Mówię zwykle coś tam o Wrocławiu, ale nie tylko. Różne tematy poruszam. Dzisiaj zwiedzałem różne ciekawe miejsca we Wrocławiu, ale no jest trochę ciemno, nie? Więc z latarką. Dzik, no to u nas też dziki atakują. We Wrocławiu też dziki atakują. No czy atakują? No nie wiem, czy atakują. No chodzą sobie. Chodzą sobie po mieście gdzieś tam, ale nie tak może w centrum, nie? Ale w różnych, w różnych rejonach, różnych osiedl, no, po różnych osiedlach. Ja sobie książki oglądam. Ech, dobra. Nic ciekawego. Tak, to, to akurat Wrocław, no, ale dziki też są w okolicy. Dziczyska. Mnie nigdy żaden dzik nie napadł. Chociaż w zeszłym roku byłem w Polanicy i stado dzików było na parkingu. Już też po zmroku, wieczorem. Stado dzików sobie koło mojego auta przechodziło, oglądało sobie i poszli, poszli sobie dalej. Takie duże stado, dwadzieścia kilka sztuk, a może no około dwudziestu paru sztuk chyba. Małe dziki, duże dziki, różne. No i to takie przygody. Ale tutaj tak po ulicach to dzików się tak nie widuje raczej, to rzadko.
Oj, rodzinę to ja mam. No akurat żony to nie mam, ale rodzinę to mam. No i tak właśnie, tak to właśnie to jest. No i teraz tutaj można iść. No hejka. Witam, witam. No a tutaj, tutaj lisy chodzą po osiedlu i kuny na przykład. No kuny to, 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 to wiadomo, tak? Ale lisy są coraz częstsze. Lisy są coraz częstsze na osiedlu. I to nie tylko tutaj, no w różnych miejscach Wrocławia jest dużo lisów. No. Idę do domu. Idę już do domu, bo chodzę od dłuższego czasu i idę sobie, wracam, wracam do domu już. No, jeszcze muszę parę ulic przejść, także jeszcze sobie postanowiłem tutaj pogadać troszeczkę na lajcie. No i powoli wracam. No, jaki śmietnik. Czekajcie, muszę zajrzeć na śmietnik. Co to tu stoi? A, jakieś buty. Butów nie ma. Ktoś wyrzucił buty i garnek. Hmm. Lisy, no. Tak, to dziękuję. No dzięki. Ja lubię lisy gdzieś tam, niech sobie, ale zastanawiam się właśnie, słuchajcie, no bo zwierzęta wchodzą na te, jest ich coraz więcej tam, gdzie ludzie mieszkają, ponieważ inne tereny są zabudowywane, tak? No ale to jest miasto, no to jest nieuniknione. Także nie jest to takie wszystko super, tak? Bo to zwierzętom się zabiera też ich miejsce, ale kotek. Jaki kotek. Zwierzętom się zabiera miejsca ich życia, no ale ludzie też muszą gdzieś mieszkać, tak? I to jest wieczny taki właśnie konflikt, tak? No zawsze, zawsze człowiek w przyrod- z przyrodą się gdzieś tam musi zetknąć na jakimś polu takim troszkę konfliktowym. No na to nie ma rady. W sensie. Bo no zawsze, zawsze tak zresztą było, nie? Że się gdzieś tam zabudowywało tereny i zwierzęta nie miały gdzie się przeprowadzić. Nie, w domu, w domu raczej nie będę nagrywać, bo muszę jeszcze coś porobić. Także w domu nie, ale kiedyś może będę też w domu nagrywał, zobaczymy. Na razie nagrywam właśnie tak przy okazji, jak sobie chodzę albo gdzieś jadę, nie? No ale może zobaczymy, jak się ten, jak się to wszystko rozwinie. Może też zacznę w domu nagrywać. Może sobie studio jakieś nagraniowe zrobię w domu, będzie też... No w domu to mógłbym lepszą jakość uzyskać też troszeczkę, nie? Ale To musiałbym lepszą kamerę mieć. Taką, bo mógłbym wtedy robić lighty, ale to już by inaczej wyglądało trochę. To nie jest takie hop siup. No, także no zobaczymy. Na razie, na razie dzisiaj z domu nie, bo mam jeszcze inne plany. Muszę coś porobić jeszcze, posprzątać i coś zjeść i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc dzisiaj już może niekoniecznie, ale jutro na pewno będę robił lighty. Codziennie robię. To, i to kilka razy dziennie, więc jak tylko mam czas, to włączam lighty i, i lighty lecą. No okej, no to pa. To na razie. No, ja jeszcze, jeszcze mam troszeczkę do przejścia, kawałek, niedługo, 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 ale jeszcze parę set metrów jest. No dzisiaj nie wiem, ile zrobiłem, ale dosyć daleko, bo dzisiaj przeszedłem. W sumie nawet czuję jakby taki trochę znużony jestem nawet tym chodzeniem. Nie, nie jakoś bardzo zmęczony, ale tak dzisiaj przeszedłem <clears throat> dzisiaj przeszedłem dłużej, więcej kilometrów niż wczoraj na przykład. Ja tylko czekam, aż będzie słońce, bo to takie kurde ciemno tak jest. Krótki dzień, za dnia pochmurno i to takie. No, ale życie się toczy, no. No, ja też zaraz skończę, bo to jestem już prawie w domu, także ja dzisiaj będę kończył. O, bateria zaraz też, to no właśnie, no to zaraz będzie koniec nadawania. Muszę jakiegoś powerbanka tutaj podłączyć, żeby to zżera strasznie szybko. Szybko to leci. Tak w sumie jakbym miał y, przeliczyć, to ja wiem, to, to jest gdzieś godzina, godzina live'u chyba. Nie, więcej. Półtorej godziny. Półtorej godziny live'u to jest bateria. W pełni naładowana to jest półtorej godziny gdzieś nadawania. Może, może trochę więcej. No ale coś, coś koło tego. Półtorej godziny gdzieś. No. Dobra. O, hejka, no witam jeszcze raz. Witam, witam. Chociaż ja już powoli kończę, także ostatnie minuty. Ostatnie minuty. Dzisiaj ostatnie już wejście lightowe. Dziękuję wszystkim za wizytę, za odwiedzenie tutaj tego lighta i zapraszam do kolejnych transmisji. Oczywiście. Dzisiaj muszę już kończyć, bo wracam, mam jeszcze coś do zrobienia. Także, no ale będzie teraz za, coraz dłuższy dzień, będzie więcej światła, będzie to jakoś lepiej wyglądało. Też mam nadzieję, bo jak jest mało światła, to jak jest mało światła, to też gorsza jakość obrazu jest.
Jutro, a nie wiem, nie wiem, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, ale na pewno nie rano, nie? Na pewno jakoś po południu, wieczorem może. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Ja to zwykle tak nadaję w jakichś takich właśnie porach wieczornych, bo to wtedy mam czasu więcej. Znaczy wieczornych, no tak, no w zasadzie to teraz to już jest, chyba już jest po dwudziestej pierwszej, więc. Dobra, zaraz mi bateria siądzie. Dzięki, miłego wieczoru. Dziękuję, dziękuję, dziękuję wszystkim za udzielanie się i za ciekawe wypowiedzi i za aktywność. Także dziękuję bardzo. Ja, się, ja padam, znaczy żegnam, bo pada bateria. Dobra, muszę jeszcze mieć telefon. <laughs> Dobra, dziękuję. Do usłyszenia. Na razie, hej.